To od Maryi, Królowej Polski, kobiety polskie uczyły się odwagi, uczyły się miłości, uczyły się życia, które staje się ofiarą i służbą. Najpiękniejsze wartości dla dzieci, dla rodzin, dla naszego narodu były przekazywane przez odważne matki, które broniły naszej polskości, uczyły języka, przekazywały wiarę, opowiadały historię. Dzisiaj to zadanie należy do nas, abyśmy potrafiły cenić to, co otrzymałyśmy od naszych przodków, ale też abyśmy potrafiły odważnie patrzeć w przyszłość, wiedząc, że Maryja poprowadzi nas drogami autentycznych wartości ludzkich i chrześcijańskich. Polska gościnność jest w świecie znana i ceniona. Maryja Królowa Polski otwiera nasze serce na cały świat. Ona jest królową świata i dlatego my od niej możemy uczyć się otwartości i akceptacji każdego człowieka.